Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
A teraz w dzieje się creme de la creme. Gwóźdź programu, chociaż teraz są modne feminatywy, to ja powiem, że gwoździni programu.
No właśnie chciałam, czy gwoździca? <laughs>
<laughs> Gwoździni, jak to pięknie brzmi. Halina Mlynkova, chyba nie muszę specjalnie przedstawiać, jakbym powiedział, że to jest artystka tylko i wyłącznie związana ze śpiewem, to bym chyba od razu tym moim własnym scenariuszem dostał po głowie. Działasz na tak wielu frontach, jesteś tak, można powiedzieć, multi, że to jest aż ciężkie do ogarnięcia. I każda twoja kolejna solowa płyta to pokazuje. Ta piąta to jest też dla twoich fanów kompletne zaskoczenie, bo to jest płyta w całości inspirowana polskimi filmami, a tak dokładnie piosenkami z tych filmów się wywodzącymi.
Dokładnie tak. Ja chciałam pokazać, po pierwsze tak, to jest koncept album, więc to jest pewna historia opowiedziana. Chciałam tę historię opowiedzieć przez piękną polską muzykę, która czasami jak książka jest gdzieś z tyłu zakurzona i warto ją wyciągnąć i pokazać, jaka piękna jest polska muzyka, ponieważ młodzież dzisiaj często myśli, że to są nowe piosenki autorskie. I dopiero potem, kiedy zaczynają grzebać, to dowiadują się, że to są na przykład piękne piosenki z filmów, z seriali polskich. I tak jest troszeczkę z tą płytą. Więc miałam ochotę po prostu pokazać w bardzo spokojny sposób muzykę, która wcześniej była nagrana do filmów w dużo większym składzie. A z drugiej strony też chciałam pokazać, że nie odcinam kuponów od czerwonych korali, tylko naprawdę wybieram tą trudniejszą drogę, która mnie zdecydowanie bardziej interesuje.
No właśnie, o to chciałem zapytać jakby w następnej kolejności, ale jeszcze zostanę chwilę przy twojej najnowszej płycie, czyli Film Love.
Mhm.
Film Love. Jak to czytać?
Nie, nie, filmowe, dobrze mówisz.
Film Love, dobrze, dobrze, żeby mi nikt nie po...
<laughs> Bo to jest filmowe, love tak naprawdę.
żeby mi nikt nie zarzucił, że nawet podstaw angielskiego nie znamy.
<laughs>
Pierwszy singiel już za nami, drugi już też. Ja odsłuchałem w sumie trzy piosenki na razie z tej twojej nowej płyty, natomiast mnie bardzo, ale to bardzo zastanawia po tym, jak usłyszałem, jak poradziłaś sobie z przebojem Roberta Gawlińskiego o sobie samym, jak ty sobie poradziłaś z chyba absolutnym arcyprzebojem, jeżeli chodzi o, o dziesięciolecia polskiej muzyki, czyli z Mieczysławem Foggiem.
A, moja ulubiona na tej płycie, absolutnie. Ja ją słyszałam jako dziecko pierwszy raz, ponieważ u nas w domu słuchaliśmy tylko winyli. Do momentu kasety oczywiście, ale ta kaseta, tam się to często psuło, tam był taki motorek z tyłu w ogóle i ta gumka tam cały czas spadała, więc zdecydowanie woleliśmy winyle i ja na to natrafiłam jako małe dziecko, więc muszę powiedzieć, że wtedy już to zrobiło na mnie ogromne wrażenie, ten utwór. Nie wiem dlaczego. Melodia, bo dzieci nie wsłuchują się w tekst. Ja długo tego tekstu nie rozumiałam, natomiast ona była nieprawdopodobnie przejmująca dla mnie, ta piosenka. I jak przygotowywaliśmy tę płytę, to pierwsze, co to powiedziałam, to ostatnia niedziela musi być.
Będzie taka, że fani Mieczysława Fogga otworzą bardzo szeroko oczy?
Ja myślę, że przede wszystkim aranżacyjnie jest bardzo przejmująca, jest przepiękna. Piotr Steczek, który gra z nami koncerty, um, zaaranżował w niesamowity sposób, po prostu bardzo przejmujący. I ja to śpiewam oczywiście ze spokojem, jestem kobietą i śpiewam to sto lat później.
Ta twoja nowa płyta, tak jak powiedziałem na początku, tak samo jeszcze teraz chciałem do tego wrócić, tak samo jak i utwory, na której je zawarłaś, pokazuje, jak ty bardzo potrafisz się z płyty na płytę zmieniać. A skąd nagle taka chęć, żeby może nie zostać jesieniarą muzyczną, ale po tych trzech pierwszych piosenkach mam wrażenie, że to jest idealna płyta na tą porę roku, którą w tej chwili mamy, która się rozkręca tym złotem, wszystkimi barwami drzew.
Przygotuj się na to, że kolejne piosenki są takie same, <laughs> Jest, więc mogę być jesieniarą. <laughs> I powiem Ci, że co piosenka, co utwór, kiedy go przygotowywałam, kiedy jeszcze słuchaliśmy właśnie wczoraj, kiedy dostaliśmy krążek i kiedy się pojawił właśnie w serwisach streamingowych, to ja miałam ogromną przyjemność słuchania kolejnej i kolejnej piosenki i bałam się słuchać tego, wiesz, po nagraniu, po takim odczekaniu trochę, ponieważ jednak nagraliśmy to jakiś czas temu, potem ta produkcja cała trwała. I miałam takie, nie, fajnie, nie, dobrze jest, nie, jest okej. Także e, muszę powiedzieć, że sama jestem bardzo dumna z tego, że sięgnęłam po ten materiał niełatwy i na pewno niełatwy też z tym, że jednak mierzyłam się z królami, królowymi polskiej muzyki. I trzeba powiedzieć, że co nazwisko, to większe i cudowniejsze, jeśli chodzi o, o te kompozycje. Natomiast są zrobione w moim stylu, w nowym stylu, w spokojnym stylu. Ja bardzo długo śpiewałam bardzo głośno, bardzo mocno, napierająco. A teraz przyszedł dla mnie taki moment, po prostu też dojrzałam do tego momentu, że najcudowniej dla mnie śpiewać spokojnie i bardzo intymnie do mikrofonu.
Chciałem też zapytać o twoją trasę koncertową, bo ona się, no jakby na to nie patrzeć, łączy jak dwie półki pomarańczy z twoją nową płytą. Sporo tam jest punktów na mapie województwa śląskiego, czyli chyba lubisz publiczność z naszego regionu. Dobrze się dla Ślązaków śpiewa?
Cudownie się śpiewa dla, dla Ślązaków. Sama jestem ze Śląska, cieszyńskiego, zaolziańskiego, więc bardzo się cieszę, że jeden z koncertów będzie od razu drugi w Cieszynie, bo to jest moje miejsce na ziemi znowu. I no, nie powiem, że bardzo się cieszę, że od razu na początku i w sumie z premierą płyty odważyliśmy się na trasę koncertową, bo to nie jest płyta rozegrana, to nie jest płyta, na którą ludzie tak do końca wiedzą, na co przyjdą, więc zwłaszcza do Świętochłowic przyjdą trochę na niespodziankę, co mnie cieszy najbardziej, ponieważ mi się wydaje, że też odkrywanie utworów, które znają w nowej wersji, też jest fajne, też jest cudowne, bo ten koncert jest trochę taką niespodzianką, tak jak w filmie, prawda? Jak idziemy do kina, to też do końca nie wiemy, co będzie w tym, w tym filmie. Znamy tylko zajawki, że jakaś historia tam idzie. I tak samo jest trochę z naszym koncertem. Na razie mamy dziesięć koncertów, Z tego co wiem, to będzie ich jeszcze więcej. Część z dziesięciu jest w tej chwili już w sprzedaży, ale nie wszystkie, ponieważ część nam się nakłada jeszcze na koncerty, z którymi już jest zainteresowanie tą trasą i być może jeszcze coś będziemy przekładać. <laughs>
Czy ty masz czeskie poczucie humoru?
Myślę, że tak.
Jak bardzo?
<laughs> Myślę, że już mocno wymieszane z polskim, ponieważ jestem tutaj tak długo, że przesiąknęłam też już polskimi filmami, polską kulturą, książkami. Natomiast kiedy tu przyjechałam, to polskiego humoru w ogóle nie rozumiałam i myślę, że tu wiele osób znowu jakby nie rozumiało tego, z czego ja się śmieję. <laughs>
Pytam o to dlatego, że Czesi rozbawili chyba całą Europę, anektując Kralovec.
A, tak!
Czy ty teraz też w Kralowcu no koncertować podejrzewam nie będziesz, ale czy chociaż sprawdzasz u nich pogodę?
Ja ci powiem, że moja niedoszła synowa jest stamtąd.
<laughs>
<laughs> Jezus, nie, bratowa. <laughs> Więc yy, no, z tego co pamiętam, brat tam był i bardzo mi się tam podobało kiedyś, ale i właśnie za każdym razem o niej myślę. Ona jest Polką w tej chwili, z polskimi dokumentami i, i tak właśnie o niej myślę w tej kwestii, <laughs> co ona o tym sądzi. <laughs>
Czy to czeskie poczucie humoru to się też na płycie ujawnia, bo znalazłem tam piosenkę. Powiem szczerze, już się uśmiechnąłem, jak sam tytuł przeczytałem, tylko nie wiem, czy ja nie będę kaleczył teraz czeskiego. Trzy orzeszki.
Trzy orzeszki pro Popelku. <laughs>
O. <laughs>
To jest znowu taka, wiesz, takie moje dzieciństwo, mój ogromny sentyment. Piosenka, która była w takiej bajce właśnie Trzy orzeszki dla Kopciuszka, która, tak jak w Polsce nie może, wiesz, nie zaistnieć w święta, jak jest w Polsce Kevin sam w domu, prawda? No to święta bez Popelki w Czechach po prostu też nie istnieją. Także y, bardzo chciałam ją zaśpiewać z tego powodu, że y, przypominają mi się lata dziecięce i ten utwór mi się zawsze bardzo podobał. A na końcu ja dodałam coś, czego nie ma normalnej wersji, czyli tam jest takie grypak, ty ptaczku, gniazdo masz. I to jest y, początek piosenki, którą śpiewał Karel Gott i to była główna jakby piosenka, motyw tego, tego całego, tej bajki. Natomiast ja zaśpiewałam utwór, który no, jeden z moich najbardziej ulubionych jeszcze z dzieciństwa.
Pewnie mi nie uwierzysz, ale jestem y, zaprzysięgłym fanem Karela Gotta.
No ja się nie dziwię też.
Ponad dwadzieścia płyt już zebrałem i zbieram teraz płyty Haliny Mlynkovej.
<laughs>
Wam też to polecam, tak samo jak polecam wam i koncerty, no i oczywiście jej wspaniałą twórczość. Halina Mlynkova była moim, waszym gościem w Dzieje się, jak się mówi, do widzenia, na skle daną.
Naschledanou.
A chyba się też skraca na skle?
Naschle. Mhm.
Na skle.
A nebo čau. <laughs>
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.